Cześć, witam Was na moim kanale. Mamy dzisiaj pierwszy piękny dzień, krótko przed Wielkanocą. Dzisiaj jest u mnie czternaście stopni już, a mamy chyba jedenastą rano. A w tym filmie chcę Wam powiedzieć parę słów o zapobieganiu śmietce cebulowej, czy też walce z śmietką cebulową, zwaną też muchą cebulową. Kiedy należy zacząć walkę z tym, jak się objawia, no i do czego może prowadzić zaniedbanie. U mnie ogólnie w zeszłym roku nie było problemu ze śmietką cebulową do, do praktycznie do września. We wrześniu zobaczyłem, że trzy pory zostały zaatakowane. Zaatakowane pory od razu można było rozpoznać, ponieważ one były obwiędłe. Na ściance cebuli czy pora były takie delikatne żłobki, tuneliki wydrążone. Po rozerwaniu właśnie tych porów można było zauważyć takie małe, białe robaczki, które atakują właśnie cebulę, czosnek i por. Najczęściej możemy je spotkać właśnie na czosnku i cebuli ozimej, jak również na porze. I w tym filmie chcę Wam powiedzieć parę słów, jak walczyć z tym szkodnikiem. Tak jak już mówiłem, jak się objawia, to od razu widać, ponieważ rośliny zaczynają podwie-, usychać, podwiędać. Nie mylcie teraz z tym, że tutaj czosnki są, mają żółte końcówki. Znowu wieje, więc przepraszam Was za wiatr, jeśli będzie słychać. Ale walkę z tym szkodnikiem zaczynamy już od momentu pojawienia się pierwszego szczypioru. Ja cebulę sadziłem kilka dni temu i ona jeszcze mi nie wschodzi, nie kiełkuje, ale walkę ze, śmiet-, ze śmietką zaczynamy w chwili, gdy pojawi się już pierwszy szczypiorek. Najlepiej w walce ze śmietką, i robię to rzadko, ale podam Wam środek. Najlepiej sprawdza się Mospilan dwadzieścia S P. Jest to środek, wiadomo, nie, nie ekologiczny. No, producent mówi, że Nie zostawia żadnego śladu w warzywie, ale tym środkiem należy właśnie opryskać cebulę, czosnki. Po dziesięciu dniach od wykonania pierwszego oprysku dru-, wykonujemy drugi oprysk i teoretycznie powinniśmy mieć sprawę, e, problemu śmietki zakończoną. Jednak to jest tak dość przebiegły szkodnik, który może przestać nam atakować tutaj miejsca opryskane, a może się przenieść w zupełnie nowe miejsce, czyli na te młode cebulki. Musicie również, jeśli uprawiacie warzywa na działkach R O T, zwróćcie uwagę, czy u waszych sąsiadów nie zaczyna się dziać się coś z cebulami, ponieważ na ogródkach działkowych my możecie po prostu wykonać wszystkie zabiegi takie, jakie są potrzebne, a po prostu u sąsiada choroba się rozwinie, ta muszka czy śmietka, jak zwał, tak zwał, i po prostu od sąsiada będzie do was przechodzić. To jest, e, powiedziałem wam, jak zwalczać, jak rozpoznać, e, czy użyjecie, e, od razu środków chemicznych, czy użyjecie od najpierw biologicznych. Pozostawiam waszej, do waszej oceny, do waszego wyboru. Niemniej jednak, jeśli nie zrobicie nic, to po prostu rozwój roś cebul, czosnków, porów zostanie zatrzymany, no a takie warzywa nie będą nadawały się do spożycia. Tak więc mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.